Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku z Rocket League. Nie będzie to odcinek taki jak poprzednie, ponieważ w tym odcinku chcę Wam pokazać powtórkę, którą zapisałem po jednym z moich meczów. Nie nagrałem niestety całego spotkania, ponieważ nie spodziewałem się, że to wyjdzie w ten sposób. I w tym momencie odpalimy sobie tą powtórkę. Jest to mecz rankingowy 2 na 2. Grałem tutaj oczywiście ja i jeszcze... O, pokażę Wam może w tabeli. Jestem ja, jest jakiś gościu, weteran i gramy na dwóch przeciwników, Skinzo, Svens, to jest dwóch graczy właśnie w party i chłopaki są weteranami, czyli wyższa ranga od pro. I w tym momencie niestety, jak mogliście zauważyć, gościu z mojej drużyny wyszedł, stwierdził, że nie będzie grał z człowiekiem, który sam się reklamuje na YouTube. Tak jak w moim nicku możecie zauważyć, jest youtube.com i mój nick. Ale nie, no niestety, no wyszedł, stwierdził, że chrzani taką robotę i poszedł w cholerę. Ja zostałem w tym momencie sam, jako gracz w klasie pro na dwóch weteranów, którzy są dodatkowo w party. I zobaczycie, jak ta cała akcja się potoczy. Już minuta meczu za nami. Chłopaki tutaj nacierają na moją bramę. A niestety spieprzyli robotę. Musiałem grać dość defensywnie, żeby nie tracić zbyt dużo goli. Właściwie to nie spodziewałem się, że w ogóle uda mi się cokolwiek ugrać w tym meczu, ponieważ no, wystarczyło kliknąć tab i zobaczyć, że to jest dwóch weteranów w drużynie, także naprawdę ciężko. Ale niestety za wyjście z gry traci się naprawdę sporo punktów, także ja wolałem pograć te 5 minut i stracić jedynie 3 czy 4 punkty, ponieważ za mecze 2 na 1 tylko tyle punktów się traci za przegraną. W normalnych meczach jest to chyba około 8 czy 7 punktów na minus. O, i w tym momencie udało mi się wybić chłopakom piłkę i wbijamy w tym momencie pierwszą bramkę w meczu. Jeszcze 3 minuty 17 sekund do końca, ja wygrywam w tym momencie 1-0. I tutaj mamy już kolejny meczyk. Rozpoczyna się kolejna akcja. Tutaj gościu był bardzo blisko. O, i w tym momencie nawet nieźle udało mi się wybić tą piłkę. Ale drugi kolega już był na miejscu i wybija piłkę w moją stronę. Znowu udało mi się powrócić na ich połowę. Była próba strzału, ale wybił mi piłkę.
O, tutaj chłopaki próbowali sobie polatać, niestety im nie wyszło za dobrze. I znowu piłka wędruje w stronę mojej bramki. Tutaj mały fail z mojej strony. I niestety tracę bramkę. Mamy 1-1. Są 2 minuty 40 sekund do końca meczu. Skinzo i Svens. Ok. I rozpoczyna się walka o kolejną bramkę. Znowu akcja na mojej stronie. Niestety trzeba było grać tutaj w miarę defensywnie. O, tutaj udało mi się ładnie zablokować jego strzał. No i gościu był już na miejscu, ale teraz chłopaki wylądowali w moim golu. I ja wbijam kolejną bramę. Mamy teraz 2-1, jeszcze 2 minuty 16 sekund do końca meczu. Proszę bardzo, tak wygląda tabela. Mam już 560 punktów. I znowu piłka po mojej stronie boiska. Svens tutaj, myślę, żeby trafił. Chyba tak, chyba by trafił, gdybym tego nie wybił. I ruszamy znowu pod ich bramkę. No, niestety wybił mi piłkę kolega Svens. O, troszeczkę słabo to wybiłem. No tutaj udało mi się już dotrzeć i poprawić tą akcję. Zbieramy nitro i tutaj będzie ładny aerial, który miał szansę wyjść, ale niestety Svens był na miejscu. A tutaj również było bardzo blisko, myślałem, że to wpadnie. Ale jednak się nie udało. Znowu zebrałem kulkę nitro. Chłopaki tutaj coś próbują rozegrać, ale ja wybijam piłkę. Wracam oczywiście pod bramkę, trzeba grać defensywnie, żeby tracić jak najmniej goli. Skoro tak naprawdę wygrywałem 2-1, to nie było sensu jakoś specjalnie napierać. Tutaj udało się wybić piłkę. O, już wiedziałem, że on to wybije i w tym momencie gracz Skinzo zaczyna grać naprawdę chamsko. Zaraz wam tutaj pokażę. Przełączymy się na jego widok. Zobaczcie, jaką świnią trzeba być, żeby grać 2 na 1. Oni są obydwaj lepsi ode mnie, a jeszcze tak świńsko grać. O, zobaczcie to. No goście po prostu mnie cały czas obijał i wywalał z mojej bramki. No jakim chamem trzeba być, naprawdę. Zobaczcie. Dopiero w tym momencie zorientowałem się, o co chodzi i starałem się mu uciekać. Będzie jeszcze chyba kilka takich akcji. O, zobaczcie, już leci w moją stronę jakaś świnia, co? O, a tutaj lekko nitro, udało mi się uciec od niego. Już wiedziałem, o co chodzi, co on tutaj próbuje rozkminić. I w tym momencie wbijam mu kolejną bramę. Chłopaki przegrywają w tym momencie 3-1, jest 15 sekund do końca meczu.
I rozpoczyna się walka o kolejnego gola. Bo to już mi się zrobiło dość, dość ciepło. <laughs> Naprawdę jest 3-2, minęły tylko 3 sekundy meczu i chłopaki prawie wyrównali. Nie chciałbym dogrywki, także tutaj naprawdę już było dość strasznie. Był już ten strach, że przegram ten mecz. I tutaj chłopaki mają kolejną akcję, są 4 sekundy do końca meczu. Skinzo znowu próbuje wbijać się we mnie i w tym momencie on psuje akcję, bramki nie ma i mecz kończy się w tym oto miejscu. Naprawdę, Skinzo słaba gra, nie spodziewałbym się, że może być takim hamem. I przejdźmy teraz na mój widok. Player view. O, i tak wygląda moje autko. DeLoreana sobie kupiłem. <laughs> Także naprawdę to tyle w tym odcinku. Myślę, że warty odcinek pokazania. Wygrać mecz 2 na 1 w punktacji 3-2 jeszcze z dwoma weteranami w momencie, gdy ja byłem tylko jeden stopień niżej. No dla mnie to było coś niesamowitego wygrać taki mecz. Mam nadzieję, że miło wam się to oglądało. I to właściwie wszystko w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do kolejnych i chciałbym jeszcze wam zapowiedzieć serię z gry Rust, która pojawi się niedługo na moim kanale, ponieważ którego to listopada? W czwartek, czyli 5 listopada będą wipe'owane wszystkie serwery w grze Rust. To będzie force wipe, także będą wszystkie powipe'owane. Ja dam wam znać, na jakim serwerze będziemy grać z ekipą, także zapraszam was serdecznie do wspólnej gry. Oczywiście nie w drużynie, a na serwerze. Będziecie mogli stawić nam czoło. Zobaczymy, czy spotkamy jakiegoś widza może w grze, ale to już w innych odcinkach, to będzie seria. I myślę, że będzie tego dosyć sporo. Także zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie do kolejnych odcinków, do subowania, do komentowania, do lajkowania. I to wszystko w tym odcinku. Dzięki bardzo za oglądanie. Cześć.